Hyperin Trans jest to specjalnie zaprojektowany aparat dozujący, dzięki któremu w bardzo szybki, łatwy i ekonomiczny sposób nałożymy nasz środek Hyperin Agri na zabrudzoną powierzchnię naszych maszyn bądź urządzeń rolniczych. Aparat, który pozwala nam precyzyjnie odmierzyć ilość pobieranego środka i tworzenie bezpośrednio cieczy roboczej, którą bezpośrednio nakładamy na maszyny rolnicze. Do aparatu dołożony jest zestaw specjalnych dysz, dzięki którym co 1% możemy sobie sterować stężeniem bądź w górę, bądź w dół i ustawić sobie odpowiednią, nas interesującą ciecz roboczą, która w odpowiedni sposób zadziała na zabrudzenia naszej maszyny. Kolejną zaletą naszego aparatu jest lanca teleskopowa wykonana ze stali nierdzewnej, którą możemy sobie swobodnie rozłożyć, która pozwoli nam na dotarcie nawet do najwyżej położonych punktów w naszej maszynie bądź urządzeniu rolniczym i spokojnie nałożyć nasz koncentrat Hyperin Agri. Tutaj mamy injektor, w to miejsce podpinamy zasilanie wody, w to miejsce podłączamy nasz długi zbrojony przewód, który łączymy razem z naszą lancą teleskopową i oczywiście mamy dodatkowy wężyk, który wraz z filtrem wpuszczamy do środka naszego zbiornika i oczywiście wyjmujemy jedną z dysz, ustawiamy odpowiedni procent i dyszę montujemy w tym miejscu, wciskamy mocno, aż kliknie i na to nakładamy wężyk, którym nasz injektor będzie sobie zaciągał nasz preparat Hyperin Agri. My tu oczywiście mamy zamontowany nasz injektor na specjalnym stojaku, który jest specjalnie zrobiony do potrzeb naszego filmu, ale normalnie w normalnym gospodarstwie montujemy taki injektor na ścianie, nad beczką z naszym koncentratem w odległości 40 cm.